Psalm siedemdziesiąty trzeci od wiersza dwudziestego trzeciego. Przecież ja zawsze jestem z Tobą. Ty ująłeś moją prawicę. Prowadzisz według swojej rady, a potem przyjmiesz mnie do chwały. Kogóż ja mam w niebie, jeżeli nie Ciebie? Bez Ciebie nic też nie cieszy mnie na ziemi. Choćby osłabło me ciało i serce, Bóg mą opoką, mym działem na wieki. Bo zginą ci, którzy oddalają się od Ciebie, zniszczysz wszystkich niedochowujących Ci wiary. A ja? Moim szczęściem jest być blisko Boga. W Panu w Jahwe znalazłem schronienie i pragnę opowiadać o wszystkich Twoich dziełach. Autor tego psalmu wypowiada taką swoją życiową dewizę, taką zasadę, a zarazem, a zarazem wartości swojego życia. Mówi, tak jak w dwudziestym ósmym wierszu, pod znakiem zapytania, a ja? No właśnie, ja też coś chcę powiedzieć. I wypowiada właśnie te znamienne słowa: moim szczęściem jest być blisko Boga. Test na szczęśliwość. Czy naprawdę jesteśmy szczęśliwi? Akurat w tym psalmie autor porównuje się w początkowej treści tego psalmu z bogatymi, z tymi, którzy mają powodzenie, którym nie brak żadnego dobra, zdrowi są. To, co zaplanują, to im się powodzi. I gdzieś zaczął odczuwać kłucie w swoim sercu. Taki dyskomfort. I czy czasami nie jest tak w naszym przypadku, kiedy zaczynamy się porównywać właśnie z ludźmi, którym lepiej się powodzi? Ciekawsze mają życie, zdrowsi są, mają wysokie pozycje w społeczeństwie i tak dalej. I czy czasami nie pojawia się taka zazdrość? W powyższych wersetach czytamy, że w moim sercu, nawet nie tyle w sercu, co w moich nerkach odczuwałem kłucie. Ale i serce zalało się goryczą. I wtedy do takiej refleksji dochodzimy. Boże, przecież moim szczęściem jest być blisko Ciebie. Przecież Ty ująłeś moją prawicę, przecież Ty jesteś tym, który mnie prowadzi. Ty udzielasz mi rady. Ty dałeś mi też cudowną perspektywę wiecznego życia, bycia w niebie, tam z Tobą, bo kogóż ja mam w niebie, jeżeli nie Ciebie? Tak bardzo podoba mi się to pytanie, to stwierdzenie. Kogóż ja mam w niebie, jeżeli nie Ciebie? Pytanie, które jest zarazem taką deklaracją: ja mam Ciebie w niebie, ja do Ciebie należę. Ja mam wartości, które nie przemijają. Ja mam skarb, którego nikt mi nie ukradnie. Pan Jezus powiedział, co to da wam, jeżeli nawet na ziemi będziecie mieć same zyski, same korzyści, a na swojej duszy stratę poniesiecie.
Dlatego też i w tym psalmie czytamy, choćby osłabło moje ciało i serce. I to jest pokazane tutaj, że czasami możemy chorować na ciele i na duszy, ciało i serce. Synonimem serca to właśnie są nasze uczucia, nasza wola i czasami może być jakaś rezygnacja, jakieś zniechęcenie. Choćby osłabło me ciało i moje serce, to jest właśnie to wyznanie. Bóg i tak jest moją opoką i moim działem na wieki, na czas nieskończony. Test szczęśliwości. Jak przeżywamy różne straty, różne trudności w naszym życiu, które przeżywamy. No jak się do tego odnosimy? Jak reagujemy? Czy załamujemy się od razu? Czy rezygnujemy w ogóle z tego, co jest priorytetem naszego życia? No jak reagujemy? Ile razy pojawiają się trudności w naszym życiu, jakieś rozczarowania, frustracje. Tak, oczywiście w tym momencie gdzieś może pojawić się jakaś irytacja, jak, jakieś oburzenie czy jakieś obciążenie, ale, ale wychodzimy z tego szybko, bo mamy wartości, które nie przemijają. Pan Bóg jest naszym schronieniem. On jest tym, którego obecności możemy nieustannie przebywać i to, co mamy w Nim, kim jesteśmy wręcz w Nim, jesteśmy dziećmi Bożymi, wcale nie jest uwarunkowane od okoliczności dobrych czy złych. Nie jest uwarunkowane od naszego zdrowia czy choroby. Po prostu jesteśmy dziećmi Bożymi. I tego nikt nie jest w stanie nam zabrać. Moim szczęściem jest być blisko Boga. Może się pojawić jakaś irytacja, gdy jakieś problemy przychodzimy, czy w pracy, czy w domu, czy finansowe problemy, czy zdrowotne, tym bardziej oczywiście, jakieś takie zmartwienie, może się to pojawić, to jest ludzkie, to jest normalne, ale to nas nie osacza. Te negatywne uczucia, a tym bardziej, gdy porównujemy się z innymi, w ogóle my się nie porównujemy z innymi. Dlaczego mielibyśmy się porównywać z innymi, z ludźmi tego świata, którzy Boga nie mają, to my jesteśmy bogaci, to oni mogliby nam, jeżeli użyję tego słowa, zazdrościć, to oni mogliby nam właśnie zazdrościć, a nie, a nie my im. I dlatego w Jezusie Chrystusie mamy siłę do życia, mamy powód do szczęścia i kiedy rano się budzimy, kiedy zastanawiamy się, co ten dzień przyniesie, możemy go rozpocząć w szczęściu, w takiej nadziei, bo Pan jest z nami, bo, bo On jest blisko nas. Moim szczęściem jest być blisko Boga. To wystarczy do szczęścia. Moim szczęściem jest być blisko Boga. Panie, chcę Ci to wyznać. W tej krótkiej modlitwie, ale jakże bardzo szczerej. Choćbym nawet wszystko stracił, choćbym nie miał żadnego powodzenia w tym życiu, to i tak jestem najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi, bo jestem Twoją własnością. I z drugiej strony, choćbym wszystko miał, ale nie miał Ciebie, czy warto byłoby żyć? Jaki sens miałoby życie? Żadnego. Boże, Ty jesteś moją miłością, moją prawdą, moim szczęściem. Ty wszystkim dla mnie jesteś, Panie. Amen.